O, moja zabójcza taktyka. No, ja nie mogę, jakim cudem! Nie mogę wziąć tej apteczki. Jesus Christ. A, normalnie jak walka z bossem. O, masakra. Naprawdę, to patrzcie, ile apteczek mi zażarli. Nie wiem, albo ja nie umiem walczyć tu z nimi, ale one są naprawdę upierdliwe. O Boże. To jest jakiś koszmar. No, w końcu. Możemy iść tędy. Wszystko po to, żeby cofnąć się na początek poziomu, nie? Tak, dziękuję, żeście mnie nagrodzili apteczką. O, i naboje. No, zrehabilitowaliście się troszeczkę. Za swój genialny pomysł z wsadzeniem tu tylu przeciwników i to takich mocnych. Mm, tu mamy okienko jakieś. No dobrze. Aha, tędy mam wejść. A, to jeszcze nie koniec tego wspaniałego poziomu. Coś mnie tu zje?
I still got a pain in my brain from you. And it's telling me funny ideas now, like to shoot you to hell.
O! Spadaj, Larson, ja cię nie chcę. Kurde, ale ja nie mam w ogóle broni. O, nie mam nawet Uzi. Dobra, musimy sobie poradzić z magnumami. Chyba że on gdzieś zniknie.
Znikaj, Larson. Wow, ale szybko poszło. Masz Uzi? Czasem? Jakieś? Och, nie lubię cię, Larson. Biedny, zginął od, od ręki Lary. Jeszcze zobaczymy, bo to już jest końcówka, to jest to pomieszczenie ze Skionem. Tutaj. A my jeszcze sobie zobaczymy, co to jest. No i nie znalazłam tych Uzi. Kurczę, zła jestem na siebie. No naprawdę nie wiem, gdzie one były. Gdzieś je zgubiłam, no i tyle. I tyle. Guzik z tego. I guzik z tego mamy. Niestety nie mamy Uzi. Chociaż tak w sumie rzecz biorąc, to my chyba stracimy bronię teraz. Tak sobie jeszcze lukam. Czy coś tu jest ciekawego? Nie ma. No dobrze, no to trzecia część Skionu, że tak powiem, należy do nas. Sekret był jeden, ale żeśmy go nie znaleźli. <laughs> No. I jesteśmy do przodu. Nawet nie było takie długie, jak myślałam. Ciekawe. Bo myślałam, że więcej będzie z tym opuszczaniem wody i tak dalej. A tam się okazało, że nie było nic takiego. Tylko w Anniversary dodali takie efekty.
You just pulled the tough end of a wishbone. Howdy.
Afternoon.
Left Larson sucking wind then, eh?
If that is the phrase.
Well, your little vacation riot's over now. Time to give back what you've hijacked off me.
Let's try the lunchbox.
Well, kill her!
Hey!
You morons!
Let's go.
What the heck was that?
What?
That away.
Probably just a fish.
That'd be some fish, kid.
Man, you have got to learn to chill. I'm going back inside. You coming?
Steady.
Here she goes.
We ready yet?
Tak, teraz powinien być filmik, który dokleję. Ja sobie jeszcze dopłynę, że tak powiem, do brzegu. Znaczy do brzegu, tylko żeby powietrze złapać. Tak. I co? Proszę Państwa, zostaliśmy obrabowani. Dobrze, że chociaż nam zostawili jakieś naboje. I tak, jeżeli były tam gdzieś jakieś Uzi, to, e, <clears throat> to w tym momencie je tracimy. Tak, zostaliśmy obrabowani przez Natlę. E, w tym filmiku właśnie coś tam Mm. A tak, i oczywiście Skiona nam zabrała. Nie mamy Skiona. A wykorzystała nas niecnie do swoich celów i porzuciła i chciała nas zabić w dodatku. Ale Lara się nie daje oczywiście zabić, tylko wyruszyła za Natlą do... Ym, nie wiadomo gdzie. <laughs> Znaczy to są teraz kopalnie Natli, Natla's Mines. Ym, sejwujemy tutaj. Kopalnie Natli. I to jest już zupełnie tak jakby nowy rozdział. Atlantyda. Tylko że to nie jest taka Atlantyda, jaką możecie znać, nie wiem, z jakichś opowieści fantastycznych. A to jest taka Atlantyda trochę bardziej w mroczniejszym stylu. Wow, ale jazdy. <laughs> No i te kopalnie Natli są tak skonstruowane też w mroczniejszym stylu. A później też, też jest tak. Um, no dobrze. W takim razie dziękuję Wam za oglądanie i zobaczymy się, znaczy usłyszymy się w kolejnych odcinkach. A będą już ostatnie poziomy, ale one są, jest ich chyba cztery albo trzy. Cztery chyba. Z tego rozdziału Atlantyda. I będziemy już powoli kończyć Tomb Raidera jeden. Mam nadzieję. Jeżeli to cztery poziomy, to jeszcze dwie sesje nagrywania, to już będzie prawie koniec. No. Także dzięki Wam wszystkim za oglądanie, za subskrybowanie i komentowanie. I zapraszam do kolejnych odcinków. Cześć!